Polski. Kapitanowie obu zespołów, Karganis i Jakub Błaszczykowski, gotowi do wprowadzenia zespołów. Ogromne napięcie, ale wtopmy się, proszę Państwa, w tę atmosferę. Zadaniem sprawozdawcy radiowego także na tej imprezie jest, by przenieść choć jednego słuchacza, choć jednego, który jest przy radioodbiorniku, na to miejsce, na to krzesełko, na ten kawałek betonu tu właśnie obok. I przez chwilę będziemy milczeć, przez chwilę tylko nastawimy mikrofon efektowy, byście Państwo poczuli, by włos wam się jeżył, byście nie mogli także oddychać, byście także nabrali eurotętna, byście weszli, tak jak i oni, na ten stadion, byście weszli na tę orbitę szaleństwa, byście byli zadowoleni. A zatem witamy nie tylko tu na stadionie, ale i przy radioodbiornikach. Polska. Polska długa i szeroka, jak na Kasprowym Wierchu w Obserwatorium Astronomicznym, jak przy latarni morskiej w Rozewiu, jak gdzieś w tawernie w Piaskach blisko jeziora Śniardwy, jak gdzieś być może w Kotlinie Jeleniogórskiej, jak gdzieś w Szczecinie i w Rzeszowie, jak w Gdańsku i Katowicach, jak we Wrocławiu, Poznaniu, także w Warszawie, jak w każdym większym polskim mieście, małej miejscowości, wiosce czy też miasteczku, tak Mazurek Dąbrowskiego tym bardziej nas jeszcze zespolił. Piłkarze obu zespołów już na rozgrzewce, pozostali tylko kapitanowie Jakub Błaszczyk. Akcję sędzia, ale Polacy utrzymali się przy piłce. Akcja Polaków, prawa strona, jest tam Piszczek, prawa strona, będzie dośrodkowanie i chyba będzie strzał, nie ma gola, obronili Grecy, ale jeszcze strzał, Chalkias przerzuca piłkę po strzale Rafała Murawskiego zza pola karnego, ależ kapitalna akcja, ależ cudowna akcja Polaków. Rafał Murawski lewą nogą, jakby się bał, nie wiedział co zrobić, sam środek bramki, jak gdyby piłka przeleciała gdzieś trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt centymetrów z boku, to chyba Chalkias nawet jak podskakując by tej piłki nie zdołał odbić. Rzut rożny pierwszy. Także potwierdzają, że trzeba ich atakować, gnębić, jak ta mucha, która siada na każdym jedzeniu, jak ta mucha, która chce wyrzeźbić swoje ślady na każdym, na każdych resztkach talerza. Znów akcja Polaków. Lewandowski jest niepilnowany, Kuba Błaszczykowski, dlaczego do niego nie odda, była oddana piłka? Rafał Murawski teraz do Błaszczykowskiego, pięć metrów naruszenia pola karnego, Piszczek, dośrodkowanie, odbita piłka od nogi któregoś z Greków i znów brawa. Ta piłka nie dotyka napisów reklamowych, tylko ona tonie w tych oklaskach kibiców. Znów Polacy, znów przed polem, bo Szczęsny, który jest żółtym chłopaczkiem dzisiaj, bo i żółte buty, choć nieco innego koloru odcienia, i żółte spodenki, i żółta bluza, i także dużo żółtego w tych ogromnych jego rękawicach, na ogromnych, długich paluchach. Akcja wszystko wrze. To jest kocioł czarownic, jak przed laty Stadion Śląski, tak teraz Stadion Narodowy i znów akcja Polaków. Błaszczykowski do końcowej linii, dośrodkowanie. Gol!
Gol! Gol! Gol! Polska prowadzi z Grecją jeden do zera. Robert Lewandowski! Wiecie Państwo, co się tu dzieje? To jest wielki biało-czerwony pomnik! To jest pomnik, na którym najwyżej stanął Robert Lewandowski! Wtopmy się w tę atmosferę! Rowały się te jego tatuaże na prawej ręce, tak jakby chciał pokazać całemu światu: ja tutaj mam wszystko wyryte, ja tutaj mam wszystko wysmarowane, ja tutaj mam wszystko wytatuowane, ja tutaj mam wszystko tak pięknie wyrzeźbione na moim ciele. Brakuje jeszcze tylko tego, żeby dopisać: wygraliśmy z Grecją w pierwszym meczu Mistrzostw Europy w Polsce ósmego czerwca, choćby tylko jeden do zera. Wojciech Szczęsny złapał piłkę tylko czterema palcami prawej ręki. No ten kciuk trochę pomógł. Ustawił już piłkę pieczołowicie, łapiąc ją także w drugą dłoń na linii pola bramkowego. Sędzia liniowy zapatrzony w tego dwudziestodwulatka. Bezczelność bije z jego twarzy, ale taka bezczelność w dobrym tego słowa znaczeniu. To pewna bezczelność, to bezczelność chłopaka, który musi, kiedy jest bramkarzem, patrzeć na rywala właśnie z taką pewnością w oczach. On przecież tymi rękoma, on oczami, to on już łowi rywali, on już łowi piłkę daleko jeszcze od pola karnego. Grecy znów dziewięciu zawodników na naszej, bo druga żółta kartka, czyli czerwona, pokazana przez sędziego z Hiszpanii dla Papastathopoulosa. No i jak to Grek, no jak to lamentuje, jak to mu się nie udało zachęcić turystów do kupna w sklepiku, jak to nie udały się połowy, jak to nie udało się zatańczyć z uroczą turystką gdzieś, która przybyła na Kretę do Hersonissos. Tak zawsze reagują, tak samo i on, niewiniątko, gołąbek pokoju. No przecież zagranie dla arbitra było przecież wyraźne. Zatrzymany, choć padający na murawę Rafał Murawski, ale ręce wystawione przez greckiego zawodnika i arbiter pokazał, by Papastathopoulos opuścił plac. Wracamy, proszę Państwa, do gry, choć trzeba się bronić. Biało-czerwone szaliki znów w dłoni. Zaczęła powiewać biało-czerwona chorągiewka wykonana przez dziewczynkę w przedszkolu, bo wreszcie zrobiło się trochę chłodniej tutaj na stadionie. Teraz potrzebny jest doping. Teraz to my zyskamy ten wiatr w żagle. Teraz to my nie kutrem, a gdzieś ślizgaczem popłyniemy po morzu greckim na wyspę Santorini i może tam gdzieś w tej uliczce zgubi Greków Robert Lewandowski i może my zadamy zdecydowanie Wreszcie to uderzenie i ten cios ekipie drużyny gości. Wojciech Szczęsny, dramat bramkarza reprezentacji. Gdzieś w czeluściach betonowych szatni, gdzieś tam słyszy odgłosy z stadionu, odgłosy trybun. Karagunis, zawstydzony kapitan drużyny Grecji. Przemysław Tytoń, uradowany i szczęśliwy, odbił piłkę, która leciała w lewy jego dolny róg bramki. Jakiś dramatyczny mecz. Może to nie jest w drugiej połowie mecz porywający, może to nie jest piękno, może to nie jest arcydzieło, ale ile emocji. Spadamy w dół i znów wspinamy się w górę na Mount Everest emocji. A teraz ładnie Sebastian Boenisch do końca, do końcowej linii. Grecy wybijają piłkę, ale jeszcze ją odzyskał nasz zawodnik. Ach, dlaczego tak krótko oddał? Teraz powinniśmy Polacy jeszcze zaatakować. Teraz powinniśmy od Czwarty mecz w grupie A. Warszawa. Stadion Narodowy dziś jeszcze bardziej niż narodowy. Prawie sześćdziesiąt tysięcy widzów. Grupa kibiców z Rosji w przeważającej mierze ubrani w biało-czerwone stroje polscy kibice. Polska, Rosja. Niezwykle istotny, ważny mecz, ale i tak wiadomo, że w sobotę we Wrocławiu Polacy będą grali mecz o wszystko. Mecz z reprezentacją Czech. Naszego zawodnika, ale przejmują piłkę Rosjanie. Jest tutaj Żyrkow, faulowany przez będącego naprzeciw niego Marcina Wasilewskiego. Najpierw nim przeprosił rywala, to popatrzył w oczy sędziemu, jakby chciał powiedzieć, no wystawiłem lewą rękę, no był to niemal sztylet, było to ostrze, które wybiło się, zagłębiło w pierś rywala, ale było to przypadkowe. Arbiter kiwnął tylko głową, co sobie pomyślał, to pomyślał, nie ma żółtej kartki, ale jest rzut wolny dla drużyny Rosji. dwanaście metrów do narożnika pola karnego z lewej strony. Obok Arszawina pozostaje ten z czarnowłosy kręc, z poskręcanymi jak loki babci, która siedzi dwie godziny u fryzjera włosami Żyrkowa, ale przesuwa się już w pole karne. Arszawin, dwuosobowy mur, gwizd polskich kibiców na trybunach. Ryk Rosja, Rosja kibiców z Rosji, ze siedzących za bramką Przemysława Tytonia. Stoją równo sześciu chłopów. Arszawin głową, gol! Dzagojew! trzydziesta siódma minuta. Stały fragment gry. Tracimy gola. Arszawin artystą podania. Dzagojew artystą wykonania. Jest gol dla reprezentacji Rosji. Ale jest i fatalne zachowanie kibiców z Rosji. Rzucają znów niepotrzebnie petardy. Piłkę przejęliśmy. Ludwik Obraniak na lewą stronę do Sebastiana Benisza. Benisz, obok niego dwóch Rosjan. Benisz ładnie ogrywa Rosjan. Kto by pomyślał? Benisz strzał!
Sześć metrów ponad poprzeczką przeleciała jednak piłka, ale dobrze, dobrze, brawa za taką akcję dla Sebastiana Benisza, który odzyskuje umiejętności i siły. No przecież ten strzał Jakuba Błaszczykowskiego lewą nogą, mocno podkręcona piłka leciała obok wyciągniętych rąk bramkarza Rosji i tuż przy prawym słupku wpadła do bramki. Ucałowali się kibice na trybunach, ucałował się Franciszek Smuda i cały sztab szkoleniowy. Powąchał zapach szczęścia. Piękna woń, jak rzepaku na wiosnę, jak rzepaku w maju. Teraz jest wyczuwalna na Stadionie Narodowym. Jeden do jednego Rosjanie, więc trener Franciszek Smuda zdenerwowany, macha tymi rękoma, jakby dwa motyle przeleciały obok niego i niemal chciał złapać do jakiejś niewidocznej siatki, a teraz już uśmiechnął się, już jakby wypuścił powietrze, bo wreszcie sędziowie pozwolili, by Perkins wrócił na boisko. Piszczek. Jakby chcieli wszyscy nasi zawodnicy, którzy wymieniają podania, przekonać, że piłkę trzeba pieścić jak kobietę, że piłkę trzeba szanować, piłkę trzeba pielęgnować, piłkę trzeba rozgrzewać i dopiero wtedy, kiedy już nabierze tej właściwej temperatury i właściwego rytmu, zaskoczyć rywala jakimś nagłym przerzutem, czy też dobrym dośrodkowaniem. Nie jest to jeszcze ta pieszczota właściwa, niedokładne zagranie Piszczy, niedokładne zagranie Błaszczykowskiego do Piszczka, pi, piłka poza placem. Dwóch Polaków walczy o odebranie piłki. Żyrkow otrzymał piłką cios w twarz, a teraz akcja Polaków. Jest Murawski do Lewandowskiego, jest ładnie Polański i gol! Gol! Nie ma jednak gola, a już krzyczę, że gol, ale jest jednak spalony. Aż mi się nie chciało wierzyć, że przy tej akcji jest, popełniliśmy błąd, ale za wolne jednak oddanie piłki do Eugena Polańskiego, do Eugeniusza Polańskiego. I choć ten pokonał bramkarza Małofiejewa, a ja już krzyczałem gol, to arbiter jest nieugięty i pokazuje, że w osiemnastej minucie nigdy jednak nie strzelił gola, albo inaczej, tego gola nie można było uznać i nadal jest remis zero do zera. Pada deszcz, ciemne chmury, jakby fryzura gdzieś u dziewczynki, która przez długie lata zapuszcza włosy, by mieć warkocze, a te warkocze skręcają się na niebie. Dzisiaj są granatowe i z tych warkoczy co jakiś czas wypada ognisty błysk. Pioruny biją, pada deszcz, ale miejmy nadzieję, że na boisku będą biły pioruny tylko piłkarskie. Na trybunach będzie padał tylko deszcz z gardeł czterdziestu tysięcy widzów, a w całej Polsce będziemy wszyscy razem zjednoczeni. Poczuliśmy taką wspólnotę i Mazurek, i biało-czerwona flaga, I Polacy dzisiaj na biało, w bramce tylko ubrany na niebiesko Przemysław Tytoń, a później Piszczek, Wasilewski, Perka. Strona boiska, może teraz Piszczek głową do Lewandowskiego, Lewandowski tutaj szuka swojego miejsca, tu jakby chciał odnaleźć swój rytm gry, jest Kuba Błaszczykowski do Lewandowskiego, Lewandowski, strzał, nie ma gola! Ależ sytuacja, ależ kapitalna akcja, ależ kąśliwy teraz był atak naszej drużyny, ależ zagraliśmy, ależ było cud, marzenie, miód niemal, ale Robert Lewandowski lewą nogą strzelił jednak obok prawego słupka. Ile to było? Kilkanaście centymetrów, może nawet nieco mniej. Świetny atak zawodników Borussii Dortmund, reprezentacji Polski. Zaczęło się od Piszczka, później Lewandowski, później Jakub Błaszczykowski, później gdzieś tam błędy obrońców drużyny Czech. No i Petr Czech w pojedynku z Robertem Lewandowskim odetchnął, wypuścił powietrza. Niestety żegnamy się z turniejem w nie najlepszym stylu, no bo na, przegrywamy to spotkanie. Grosicki bezradny. Ostatnie dwadzieścia sekund tego meczu. Wybita piłka przez Czechów, byle dalej od własnego pola karnego. Za